Witaj w świecie doskonałych rozwiązań dla Twojego domu, czyli w czternastym już odcinku Realbud Testuje. Solbet to, według producentów, miejsce, gdzie innowacja spotyka się z trwałością i estetyką. Odkryj z nami siłę gruntowania i wykańczania ścian z Solbet Akryl Plus i Solbet Royal Finish. Rozpoczynamy od gruntowania, kroku niezbędnego do przygotowania Twoich ścian do dalszych prac. Solbet Akryl Plus to nie tylko grunt, ale i wzmacniacz dla porowatych podłoży. Jego wyjątkowa formuła oparta na wodnej dyspersji żywicy akrylowej głęboko penetruje podłoże, zapewniając idealne przygotowanie ścian pod malowanie, szpachlowanie czy aplikację tynków. Zapomnij o problemach z pęcherzeniem się farby czy zbyt szybkim wysychaniem. Solbet Akryl Plus zapewnia przyczepność i trwałość na lata. Ale to dopiero początek. Kiedy podłoże jest już wzmocnione i zagruntowane, na scenę wkracza Solbet Royal Finish, gotowa gładź polimerowa, która zapewni Twoim ścianom i sufitom nieskazitelnie gładką powierzchnię. Idealnie wygładzone ściany przed malowaniem czy tapetowaniem? To możliwe dzięki tej rewelacyjnej gładzi, która łatwo nakłada się na różnego rodzaju podłoża mineralne, zapewniając idealnie gładkie wykończenie. Aplikacja Solbet Royal Finish to przyjemność. Produkt jest łatwy w użyciu, a jego elastyczność pozwala na aplikację w kilku warstwach do maksymalnej grubości trzech milimetrów różnymi sposobami. Z produktami firmy Solbet Twoje prace remontowe przebiegną szybko i sprawnie, a efekty zadowolą nawet najbardziej wymagających. Dzięki nim prace wykończeniowe w Twoim domu staną się prostsze, szybsze, a co najważniejsze, trwalsze. Solbet Akryl Plus i Solbet Royal Finish to gwarancja jakości i satysfakcji na lata. Dlatego też przyznaliśmy im certyfikat Realbud poleca. Nie pozwól, aby Twoje ściany były tylko tłem. Nadaj im charakter i styl. Wybierz Solbet Akryl Plus i Solbet Royal Finish i ciesz się pięknem oraz trwałością na lata. Realbud wraz z firmą Solbet zapraszają do wspólnego tworzenia przestrzeni, w której chce się żyć. Wszystkie produkty z naszych testów dostaniesz w naszych sklepach stacjonarnych oraz na realbud kropka com.